No, to jesteśmy po rozbiórce częściowej, bo to jeszcze nie wszystko, ale silnik został no, zdecydowanie przegrzany, ale popatrzcie się, co to kurwa jest. <laughs> Jakiś miód? Co on tu? Nie wiem, co tu było wlane, ale silnik jest tu ewidentnie ostro przegrzany. Zaraz wam pokażę jeszcze cylinderek. Tak, na szybko, bo mi nie chciało się zdejmować. Ach. Ślizgów. Ale o, nie wiem, czy będzie widać dobrze. Kurde, będzie ciężko to pokazać. Ale o ile tu na dole jeszcze ślady po honowaniu widać, gdzie tłok nie pracuje, to pod palcem, pod paluszkiem czuć normalnie przejście jak cyp. Druga sprawa, widać w środku mocne odbarwienia w środku cylindra, także tu honowanie samo nie starczy, tu będzie trzeba zrobić szlifa, jeśli się w ogóle dostaniemy do tego tłoki, a pierścienie. O, o! Z tego co widzę, to tu nawet pierścienie zostały dwa. Ciekawe. Hmm. O Boże, też ile ten silnik musiał stać, że... Kurwa. No i tak wygląda kupowanie motocykla w pudłach, że tak powiem, częściowo rozebranych. A nie dość, że się okazało, że brakuje obu dwóch tłoków, to się okazało, że jeszcze brakuje kilku śrubek istotnych. Rozwód będzie trzeba kupić kompletny, aczkolwiek coś mi się już wydaje, że naprawa tego silnika może się okazać nieopłacalna całkowicie. Ze względu choćby na to, że pierścieni do tego nie można dostać. Ciężko. To by było trzeba coś dobierać. O tłokach już nie wspomnę. Jakąś tam firmę znaleźliśmy, co robi tłoki na zamówienie, ale koszty są tak obrzydliwie wysokie, że silnik, no i tu może skrzyni, przekładni całej chyba wyląduje na złomie. Za duże koszta naprawy, także uważajcie, co kupujecie. Nie kupujcie używanych motocykli, jeszcze szczególnie rzadkich motocykli, mało spotykanych, w pudłach rozebranych. Także Dalsze części z Kawasaki Vulcana siedemset w wersji U S A. Myślę, że zobaczycie wkrótce, aczkolwiek wszystko zależy od tego, czy uda się czy ten silnik skompletować, czy inny zdobyć i... A, zapomniałem wam pokazać panewki, aczkolwiek ja nie wiem, czy teraz ich znajdę. Aczkolwiek chyba nie znajdę teraz. Może być ciężko. O. Teraz wam nie pokażę, ale już miały niezłe przebarwienia, jak <laughs> Passat po dwóch milionach przebiegu pomału. Także nara. Zostaw lajka, suba, jak chcesz, nie to nie. O. Także i tak się widzimy w następnym odcinku. Nara.